Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witajcie na premierze najnowszej zdrapki od Lotto za 10 zł. Jadę do Vegas. Las Vegas. <laughs> Nowa zdrapka Lotto, od góry do dołu drapiemy, szukamy oczywiście symbolu dolara. Jeżeli znajdziemy taki czarny, wygrywamy do niego przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy taki kolor zielony, kwotę wygranej mnożymy razy 2. Do zgarnięcia 500 000 złotych, a to mamy tutaj stopnie wygranych, czyli 10, 20, 30, 50, 70, 150, później taki przeskok na 500. No nie ma tragedii, nie ma tragedii na dzisiejszy odcinek. Przygotowałem oczywiście 3 zdrapki, czyli wkład w odcinek 30 zł. No i co, zabieramy się do drapania, szukamy dolarów. Ostatnio na udawanych paczkach te dolary się pokazywały, się pokazywały. A jak będzie dzisiaj, zobaczymy. I mamy tutaj, o, zieloną cytrynę. Kawa, kawa musi być oczywiście. Kawa, wiśnie, melon, biedronka. Znowu melon, ale tym razem czarny. Mamy podkowę, wiśnia, ananas. Przesuwamy się. Zdrapka fajna, podoba mi się coś nowego. Palma, nowe symbole. Ananas, gwiazda, podkowa, trefl, garnek, kwiat. Dalej mamy cytrynę, mamy słońce, mamy cytrynę i na końcu mamy śliwkę. No na razie nic, na razie pusto. Kolejna zdrapka, jadę do Vegas. Dobra, drapiemy wiśnie, wiśnie, winogrono. <laughs> Za trzy wiśnie powinno być coś wygrane. Dolar, mamy dolara, no niemożliwe, dolar, no super premiera, <laughs> super premiera. Czy pojedziemy do Vegas? Dalej mamy podkowę, mamy kwiata, garnek, Dalej mamy znowu garnek, ale czarny garnek. Wiśnie, winogrono, biedronka, dolar, znowu dolar. No pięknie, już mi się ta zdrapka podoba, może dolary po prostu mnie lubią. Dalej mamy melon, mamy kwiat, mamy garnek, mamy podkowę i mamy winogrona. Pod dolarami kryje się. Tutaj mamy 10 zł i pod kolejnym dolarem kryje się 20 zł, czyli już mamy zwrot 30 zł. Haha, ale fajnie, fajnie. Takie premiery to ja lubię drapać. Ostatnia zdrapka, trzecia. Drapiemy, szukamy dolara, tym razem zielonego. Czarny już był, to może teraz zielony dolar. Dzwon, cytryna, trefl, palma, karo, pik, trefl, dzwon. Dobrze, przesuwamy się i mamy cytryna, wiśnie, śliwka, cytryna, dolar. No pięknie, premiera na plusie. Kapitalny odcinek, dawno nie było. Kwiat, dzwon, gwiazda, pik, wiśnie i ostatni symbol to róża, a pod dolarem, co tam się skrywa pod tym dolarem? Taki ładny dolar. No proszę, i 10 zł. No i fajnie, i fajnie. Podsumowanie dzisiejszego odcinka to mamy takie, że mamy dwie zdrapki wygrane i tym oto sposobem mamy premierę na plus, bo mamy 10 zł zarobku z tej całej zabawy. Bardzo fajnie się cieszę. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wasze premiery będą o wiele lepsze. Tego wam życzę. I do następnego odcinka. Dzięki, cześć.
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.